Cześć wszystkim i witam po raz kolejny na moim kanale. Tematem dzisiejszego odcinka będą dwa uniwersalne słowa, o które często pytają mnie moi uczniowie. Jest to słowo jeszcze i już. Możemy ich użyć w wielu kontekstach. Mają też dużo różnych tłumaczeń na język angielski i dzisiaj pokażę Wam wszystkie konteksty, wszystkie sytuacje, w jakich używamy właśnie tych słów. Zaczynamy. Zaczynamy od słowa jeszcze i pierwsze tłumaczenie na angielski to still. Na przykład on jeszcze jest w biurze. Ona jeszcze śpi. Czy jeszcze pracujesz w tej firmie? Jeszcze tłumaczymy też jako more. Na przykład poproszę jeszcze jedną kawę. Zadał nam jeszcze trzy pytania. Potrzebujemy jeszcze jednej osoby. Jeszcze możemy też przetłumaczyć jako even. Jest jeszcze zimniej niż wczoraj. On jest jeszcze wyższy od swojego brata. To jest jeszcze trudniejsze niż myślałem. Następna sytuacja to sytuacja z przeczeniem, kiedy dodajemy nie, jeszcze nie. Wtedy tłumaczymy to jako not yet. Na przykład nie jadłem jeszcze śniadania. Film się jeszcze nie zaczął. Ona jeszcze nie wróciła. I mamy jeszcze piąte tłumaczenie tego słowa. Jest to also. Oprócz francuskiego uczę się jeszcze niemieckiego. Po obiedzie zjadłem jeszcze deser. I przechodzimy do słowa już. Słowo już możemy tłumaczyć jako now albo right now. Na przykład już idę albo już zaczynamy lekcję. Muszę już iść. Słowo już możemy też przetłumaczyć jako already. On przeczytał już tę książkę. Już zjadłem. Ona wróciła już do domu.
I mamy jeszcze trzecią sytuację. Słowo już możemy też tłumaczyć jako no longer albo anymore, not anymore. Na przykład już nie mieszkam w Krakowie. On już z nami nie pracuje. To już nie ma znaczenia. I to już wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że ten film był dla Was bardzo pomocny. Na koniec proszę o zostawianie łapek w górę, komentarzy. Zostawiajcie swoje zdania właśnie ze słowami już i jeszcze. I bardzo proszę o subskrypcję. Do zobaczenia już w kolejną niedzielę. Cześć!